Zbiorniki z włókna szklanego stosowane w wozach asenizacyjnych BIRTUGAN stanowią efektywną i opłacalną alternatywę dla konstrukcji stalowych. Dzięki zastosowaniu przekładki z poliuretanu zbiornik jest stabilnie osadzony na ramie, co zapobiega jego wycieraniu i zwiększa trwałość. Zbiornik z włókna szklanego w wozie asenizacyjnym o pojemności 30 tysięcy litrów waży około 1500 kg, podczas gdy metalowy może osiągać nawet 4500 kg. Ta redukcja masy zmniejsza zużycie paliwa i poprawia wyważenie maszyny. Włókno szklane posiada mikroskopijne pory, które mogą absorbować wilgoć. Aby temu zapobiec, firma EM zastosowała wewnętrzną powłokę ochronną Top Coat, która zabezpiecza strukturę materiału przed degradacją i wydłuża żywotność zbiornika. Zaawansowana inżynieria kształtu pozwoliła na obniżenie środka ciężkości, co poprawia właściwości jezdne maszyny, zwłaszcza na nierównym terenie. Optymalne rozmieszczenie grodzi wewnętrznych nie tylko eliminuje falowanie cieczy, ale również wzmacnia zbiornik poprzez połączenie grodzi w górnej i dolnej części konstrukcji. Taki układ zabezpiecza zbiornik podczas dynamicznej jazdy i gwałtownych manewrów. Podczas projektowania przeprowadzono symulację przepływu cieczy, co pozwoliło zoptymalizować kształt grodzi i zapewnić odpowiednią cyrkulację medium. Konstrukcja zapobiega opadaniu zawiesiny i blokowaniu przepływu, co minimalizuje ryzyko osadzania się osadów i zatorów wewnątrz zbiornika. Zbiorniki z włókna szklanego cechują się odpornością na korozję, co eliminuje problem rdzewienia i konieczność konserwacji antykorozyjnej. Są również łatwe w naprawie. Dodatkową zaletą jest możliwość wykonania zbiorników w różnych kolorach, co pozwala dostosować je do specyficznych wymagań użytkowników. Dzięki konstrukcji i zastosowanym materiałom zbiorniki z włókna szklanego wykorzystywane w wozach asenizacyjnych BIRTUGAN oferują trwałość, bezpieczeństwo i wydajność. Stanowią nową jakość w konstrukcji wozów asenizacyjnych.